dwudziesty trzeci dzień vlogów codziennie. Dzisiaj nadajemy z Arachnohobbia Katowice. Z racji, że jest Dzień Dziecka, to mamy dzisiaj otwarte. Dzisiaj w ogóle wyjątkowy dzień, bo mamy wyjątkowych gości, a mianowicie yy, przedstawcie się.
Sebastian.
Przyjechali do nas z miejscowości w sumie bardzo aktualnej na, na, w aktualnym czasie, Pułtusk, czyli pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy. E, zrobili zakupy i mm, co do, co do Was wpadło w ogóle dzisiaj?
Taki maluszek.
Theraphosa Stirmi i jeszcze tam wpadł jakiś gratisik.
I tutaj kolejny maluszek.
Było warto jechać taki kawał drogi dzisiaj?
Jak najbardziej.
Bardzo miło.
trzysta pięćdziesiąt kilometrów, ale warto.
Bardzo miło, to też żółwik. W końcu trochę pajęczarskiego kontentu. Samica S P Blue, Dominican Purple. Nie wiadomo, czy to nadrzewny pająk, czy nie. Całkiem spora locha. No i tak to wygląda, moi drodzy. Dzisiaj siedzimy sobie na Stawowej. Ponagrywałem trochę z Szymonem rolek, które będą pojawiały się na naszych profilach. E, tak więc też fajnie, ponieważ ludzi było mniej. No i gdzieś tam ten czas spożytkowaliśmy mimo wszystko na content. Nhandu carapoensis. Kurde, zapomniałem, że mam taką ładną samiczkę. Zielone skorpiony. Zmiana powoli dobiega końca. Ja biorę wybrakowany towar, który skończył mi się do zamówień, a widzę, że się sprzedał. No i kończę powoli ten dzień. Tutaj maluszek, parę chybany. W ogóle trafił tutaj ekspozytor, który ostatnio robiliśmy na rolce. I poprawiłem koszulkę, bo strasznie nam zjechała w dół. A tutaj taka moja pamiątka z wyjazdu z Wojtkiem. I zamykanko. No dzisiaj już koniec. A kto to przyjechał? Kto to przyjechał? Dzień dobry. Dzień dobry.